Siemaneczko, zagramy sobie teraz w grę Broforce. Tam widziałem obrazki, to jest to taka indie gra akcji i bardzo fajnymi bohaterami tam się gra. Zresztą zaraz to zobaczycie. Dobra, enter, join name. A? Nie. Aha. Dobra, zaczynam. Czyli jestem Rambo. Napierdalamy ostro, bo tutaj nie ma pierdzielenia się. Granatki nawet mam, dobra. A teraz jestem Schwarzeneggerem. Kto to? No znowu Rambo. Dobra, napierdalamy, napierdalamy. Dobra, i już przeszliśmy pierwszy level. Nie wiem, jakie tu są rzeczy do odblokowania. Jak ja tu mam iść? A spróbuję tam się dostać do nowej postaci. O, a dobra, jebać, jebać to. Ciężko mi to idzie. O kuźwa. No dobra, jedziemy. Jeszcze raz. Aha, ten... Kurde. Był napis, kim ja jestem. Aha, to jest Big T, czy jak mu tam było? Ten od drużyny A. No znowu Rambo. Ten Rambo nie jest jakiś kozak, szczerze mówiąc. Chyba tam przejść. Tak, tam jest ten właśnie. Nie, nie czaję, bo tu zabiłem jakichś bandytów, a tu kurwa jakiś diabełek jest. Ale zajebać go trzeba, to trzeba. No ten miotacz ognia trochę taki zbyt blisko dystansowy jest. Schwarzenegger był dobry, on z bazuki. O, tak, to jest siła. O to wchodzi w tej grze. Jeb. O kurwa. Może być ciężko. Dobra. I napierdam. Co już? Helikopter przyleci, nie? Aj.
Dobra. Gień szmato. O kurwa. Nie wiem nawet co to było. O, tu was trochę jest, kuźwa. Szczerze mówiąc, to ta gra jest naprawdę intensywna. W 3 minuty, nie wiem, chyba 3 levele zrobiłem. O, Chuck Norris. <laughs> Napierdalać, napierdalać. O to chodzi tutaj. Tylko to w sumie. O, kim będę? Schwarzenegger, no spoko. O! Ale mnie zajebał. Tu jest ktoś. No powiedzmy, że może być... O! No teraz to zjebałem. Napierdalaj. Bruce Willis? Mhm. Jest checkpoint chociaż. No kurde, coś mi na początku lepiej szło. Oh, nie, od początku. Trudno, będzie mi szło coraz lepiej. Tam pies mnie w ogóle zajebał. Miotacz ognia to tutaj chyba słaba opcja. Rambo już byłby lepszy, tak? Tam na górę trzeba się... Kurwa, no. No nawet tego nie skomentuję. Kurde, niedługo mi się życia skończy. A ten to pierwszy raz jest. Ale on jest nie za dobry. Muszę czekać aż... Kurwa, przecież tego psa zajebałem milion razy. Dajcie mi Rambo. Rambo jest ok, albo Chucka Norrisa, bo... No. O, Rambo. Dobra, checkpoint i teraz... Dobra. Jakby to zrobić, ja bym sobie poszedł może ten.
O, dobrze. Teraz może być ciężko, ale ominiemy ich sprytnie. I napierdalać. Dobra, jest checkpoint. Teraz pierw na lewo pójdziemy. Dobrze. O, w końcu. Kurde, no tutaj to trochę czasu zmarnowałem na tej mapce. Może mi się skill wyrobił w końcu. No ten Bruce Willis jest ok, dobra. Tu napierdalać, napierdalać. Nie zmieniam postaci, ten jest ok. Kurde, oni tu wychodzą. Skończą się oni? Dobra, chyba trzeba iść dalej. Aha, ci z bombami jeszcze wybuchają po śmierci. Ja mam tam na górę wbić? Nie, to tylko checkpoint jest, a trzeba iść dalej. Kurde, oni most zniszczą mi. No to teraz będzie ciężko. O nie. Wezmę sobie checkpointa na wszelki wypadek. O, dobra. Odpalimy sobie to. Do góry poszło to nic mi nie da. No te bandyty to nie grzeszą inteligencją. One i tak mi problem sprawiają. Dobra, biegniemy. No i nawet czasami mnie nie atakuje, nie wiem. No ten poziom akurat lejtowo poszedł. Zastanawiam się, ile tu jest jeszcze postaci. Był ten Murzyn z drużyny. Był Schwarzenegger, Bruce Willis, Rambo, kto tam jeszcze był? Aha, jeszcze jakiś ziomek z bombami, nie pamiętam, kto to był, nie kojarzę go naprawdę. No te rakiety to mają moc, trzeba powiedzieć, ale ciężko się tym operuje. No i piesek mnie zajebał. Przecież brałem checkpointy do chuja.
Nie, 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 nie tym. Kurde, tym to będzie dopiero ciężko. No kurwa. No Chuck Norris, jak to jakoś tragedii z nim nie ma. Tych psów tam od zajebania jest. Może mi się uda przeskoczyć. No nie. Dobra, tam już jest koniec. Kurwa, tak blisko. Nie mów, że od początku, nie. Ja pierdolę. Dobra. Chciałem powiedzieć, że już się nie pierdolę, tylko napierdalam cały czas, ale nie wyszło. No Schwarzenegger, kurwa, napierdalaj. No nie, no kurwa. W ogóle nie rozumiem, jak to jest już... Dobra, już nieważne. No te psy mnie zajebią, przecież tylko wyjdę, no kurde. Dobra, jakoś idzie na chama totalnie. No kurwa mać! Bo ten pies mnie kurwa na strzała zabija, to jest zjebane. Chuj wam w dupę, kurwa mać! Coraz mniej mi się ta gra podoba, coraz mniej. O, miotacz ognia. Chciałem powiedzieć, że miotacz ognia może będzie dobry na te jebane psy. Dobra, dobra, teraz próbuję podejść do tego bardziej taktycznie, jakoś spokojnie. Zobaczymy, czy o to tu chodzi. Wezmę sobie checkpointa. Kurde, oni tu wychodzą, trzeba iść. No kurwa, od bomby wybuchłem, ja pierdolę. Wydaje mi się, że kurwa w tych trollerskich grach typu Cat Mario albo Niesprawiedliwy Mario mi kurwa szło lepiej niż w tym, no coś jest nie tak. Ale to chyba ze mną, a nie z grą.
Rzuć tu bliżej. Już nie mam. Dobra, idziemy. A te psy tu zeskoczą, czy jak? Kurwa mać. Co ja zrobiłem? Nie no, nie wierzę w to po prostu. No dawaj, chodź tu, kurwa. Wezmę sobie tutaj ziomka. O kuźwa, tego to jeszcze nie było. Blade mroczny łowca, ta. No szczerze to całkiem nieźle nim idzie, szczególnie na psy, bo on je odpycha. A i o to kurwa chodziło. No to była dobra postać do tej mapy, szkoda, że tak późno mi się trafiła. Kurwa, co ja robię? Spierdalaj. Ty też. Dobra. Oj, było blisko. Nie. O kuźwa, chciałem go pocelować, ale nie pykło, nie pykło. Kurde, nie wiem, ta postać mi się wydaje najsłabsza. Co to są za postacie? Nie było ich wcześniej. Takie koksy. No patrzcie, teraz ich nie ma. Odpalimy to. Nawet go to nie ruszyło. Dobra, ogień na nich spoko działa. Ciśnie. Pies niech spierdala. Kurwa. A teraz to mnie pocisnęli. Aha. Czyli już wiemy, że Rambo się nie nadaje na te koksy. Ten ma trochę lepszą giwerę. Ten nie tak to miało wyglądać. Nie tak.
Zastanawiam się, czy mógłbym tak się wspinać do końca, ale chyba to nie o to tu chodzi. Można iść dalej? Nie. Nie. Zdecydowanie odradzam taki pomysł. A ciekawe, czy Blade mnie nie zawiedzie tym razem. Poprzednio to był naprawdę kozacko. Ha, on jest zajebisty. Odbija strzały, kurde. <laughs> No nawet Blade mi nie pomógł z tym jebanym psem. Jeden pies mnie zabił. Poprzednio walczyłem z 5 naraz. I jakoś sobie dawałem radę. Dobra, niszczymy wszystko. Nie wiem, czy te bomby mogą mnie zniszczyć. Chuck Norris. No dobra, spróbujemy. Dobra, dobra. Bombę sobie odpalimy. Kurde, chciałem się zmienić. Dobra, po piesku. To nam ułatwi sprawę. No, to nam nie ułatwiło sprawy. Dobra, pieska. Piesek to był mój najmniejszy problem. Kurde, tyle drogi do nadrobienia. Bo tu był checkpoint, mogłem go aktywować. Dobra, miotacz ognia jest git. Dobra, dobra. Możemy tędy pójść. Ja pierdolę. I od początku, nie. Dobra, więc to jest ostatnia próba, bo już naprawdę mnie to męczy, nie wiem. Nie jestem stworzony dla tej gry. Kiepsko mi idzie, nie mam skilla do czegoś takiego. No, widzicie to, no kurwa, no. Dobra, wiecie co, jebać, jebać tą grę już. Na ten moment to koniec. Narka, dzięki za oglądanie.